Krasnowodska przyjechaliśmy pociągiem i to od razu tam do portu przyjechaliśmy. Zanim na okręt załadowaliśmy się, dano nam zupę. Bardzo słono, bo ze słonej, suszonej ryby zupę. No ale każdy głodny, więc tam nie było wybierania, nie było przebierania, każdy zjadł ile tylko powiedzmy co dostał. I załadowaliśmy się, ale zanim weszliśmy na okręt, to jeszcze dano nam po czarnym sucharze i <laughs> dwa słone śledzie z beczki. Więc to była cysterna, to nie był jakiś specjalny statek pasażerski, to była cysterna, gdzie na pokładzie górnym wtłoczono chyba jakieś może 4-5 tysięcy ludzi. Więc jeden koło drugiego stał. Dzień był piękny, więc wszystko było w takim, ja bym powiedział, jak ekstazie, że w końcu gdzieś my uciekamy z tego piekła. I statek odbił gdzieś chyba o drugiej godzinie po południu. I to lekko zaczął później na tym, bo morze było bardzo spokojne, ale jakaś długa fala była, gdzie tego nie było widoczne, ale już zaczęto odczuwać. Więc później mgła przyszła, burza zaczęła się, więc wiele osób zaczęło chorować. Okazało się, że na statku wody nie było do picia. Po tej słonej zupie <laughs> suszonej ryby, po tych śledziach wody nie było następnie. I to była tragedia, naprawdę. Tak wielka burza była na tym Morzu Kaspijskim, że dosłownie tym statkiem rzucało. Woda przez nas przelewała się, bo myśmy byli na górze, właśnie na pokładzie. Tam zmyło na pewno, jednego zmyło i nikt na tym o tym nie wiedział. Nikt nie wiedział. Ja sam powiedzmy pamiętam, bo człowiek co chwilę do burty leciał, bo każdy chorował. No, więc jak statek przechylił się, fala przyszła, to też bym zjechał, gdybym nie zatrzymał się rękami o barierkę jakąś tam. Ale i na nieszczęście ten statek w nocy zepsuł się. Podczas burzy. Tam się ster zerwał się, czy coś takiego. I myśmy tak dryftowali 3 doby po tym Morzu Kaspijskim, bez wody, bez niczego. Słońce już tam przygrzewało, tak, że to nie było żadnego, powiedzmy, cieniu, tylko człowiek był na słońcu. Więc mówię, na trzeci dzień to już nie było różnicy, czy ten statek zatopi się, czy nie zatopi się, czy był tak wycieńczony. Nawet próbowaliśmy wyciągać wodę z morza, ale też jeszcze gorszy efekt był. Dopiero na czwarty dzień podjechał inny statek, myśmy przeładowali się na morzu, to na pełnym morzu. I dobiliśmy 1 kwietnia 1942 roku do Pachlewi, do Iranu.
No w porcie wyładowaliśmy się, no i mieliśmy przejść tam kilka, nie wiem, kilka kilometrów do obozu, który był, Anglicy zbudowali na plaży nad Morzem Kaspijskim. Ale idąc przez miasto, myśmy zobaczyli te sklepy pełne owoców, pełne jedzenia. A to w ogóle nam nogi i kolana uginały się, po prostu widząc to wszystko, a będąc jednocześnie tak wykończonym. No doszliśmy do obozu, w obozie to musieliśmy też wszystko od razu zrzucić z siebie. To całe nowe mundurowanie, które dostaliśmy właśnie w tej Ługowoje w Rosji, trzeba było rzucić się, bo to było palone z miejsca. Dezynfekcja palona, łaźnia. I już inne życie zaczęło się od tego momentu. Już inne zupełnie życie. Bo tak, dostaliśmy trochę pieniędzy, można było nawet kupić tam, no, dookoła. Ci Irańczycy sprzedawali jajka, ryby, tam inne rzeczy. Ale dużo, dużo osób, powiedzmy, to przepłaciło nawet życiem, dlatego że organizm nie był przyzwyczajony do tak tłustego czy bogatego w białka do jedzenia. Więc dużo osób chorowało. Ale tam ja byłem na tej plaży chyba jakieś, nie przesadzę, ale może jakiś tydzień, może 10 dni. Tam spotkałem swoją siostrę. To ona wychodziła właśnie do transportu i właśnie w ten sposób tam dowiedziała się o mnie. I to naprawdę był taki moment, bo od naszego rozłączenia w Czelabińsku nic myśmy nie widzieli, absolutnie nic nie widziałem. Ona pojechała na południe, tam wstąpiła do wojska na południu, gdzieś, zdaje się w Jangijulu czy gdzieś takiego. I tam właśnie z tym wojskiem wyjechała i dopiero tam spotkaliśmy się. Ale szybko znów rozłączono nas, bo stamtąd transporty nas zabierały. Przeważnie jechaliśmy, nie przeważnie, tylko jechaliśmy przez góry właśnie w Iranie, przepiękne, a wieźli nas Persowie ciężarówkami. No niesamowite, nam włosy dęba stawały po tych serpentynach, jak brawurowo oni jechali, ale były wypadki, że niektóre właśnie ciężarówki z ludźmi zjeżdżały, powiedzmy, z drogi, przeważnie wszyscy ginęli, tam były wypadki. Ale myśmy dojechali właśnie stamtąd, przewieziono nas do Iraku, na zachód od Bagdadu, jakieś 50 kilometrów, na pustyni jest jezioro Habania, nazywa się. Właśnie z odprowadzenia rzeki Eufratu Anglicy wybudowali tamę i dosłownie na pustyni, gdzie nie ma ani jednego źdźbła trawy, czy krzaka, czy na pustyni jeziora. Na tym jeziorze zbudowany był obóz i tam myśmy jakieś chyba 3-4 tygodnie mieszkaliśmy w tym obozie. No oczywiście gorączka, bo to był już kwiecień, bardzo gorąco było. Woda w tym jeziorze już nie bardzo chłodna była, dosyć ciepła była. Ale tam myśmy dosłownie, każdy z nas przychodził do siebie, bo tam jedzenie było już odpowiednie, ten musztra uregulowane i trochę zmieniło się już, powiedzmy, nastawienie naszej tej kadry zawodowej, tych szczególnie oficerów zawodowych czy podoficerów w stosunku do tego rekruta czy żołnierza. No myśmy nie byli rekrutami, myśmy byli wszystko ochotnikami. Także wpływ angielski już zaczął oddziaływać, że już to nie było, powiedzmy, to wojsko, o którym mówię, po stronie rosyjskiej, Ługowej, to już była zmiana. I z tego obozu z Habanii pojechaliśmy znów ciężarówkami 7 dni przez pustynię, przez znaczy Irak, Jordanię do Palestyny. Nie pamiętam dokładnie, 1 maja 1942 roku przekroczyliśmy granicę Palestyny, właśnie jadąc konwojem, ciężarówkami. A tam na pustyni, jak jeszcze jechaliśmy, to musieliśmy nocować. Były takie, trudno powiedzieć obozy, to były takie dosłownie, gdzie zatrzymywała się kolumna, była woda, jakieś cysterny z wodą, były tam jakaś kuchnia była zrobiona i trzeba byłoby przesłać. Przeważnie spaliśmy gdzieś na piasku, ale tam tyle skorpionów było, tyle różnego tego, powiedzmy, pająków, <laughs> czarne wdowy, tarantule, że naprawdę to dla nas był koszmar. Koszmar. Ale stamtąd właśnie przyjechaliśmy do Palestyny. Pamiętam, jak nas witały Żydówki. No tam właśnie już w tym czasie były osiedla żydowskie, tak zwane kibuce, coś w rodzaju kołchozów, kibuce. No i nasze kolumny jechały drogą, one stały przy drodze i rzucały w nas pomarańczami, bo akurat wiosna, sezon pomarańczy. Więc te pomarańcze jadąc, jak ciężarówka jadąc 50 mil na godzinę, pomarańcz rzucony przeciwko, to one rozbijały się, no, ale to już było coś innego, zupełnie przyjemne, powiedzmy ludzie, już inni ludzie poubierani, dobrze wyglądający, odżywieni, bo już nie widać było żadnej biedy. I w Palestynie ja zostałem, właśnie ten cały nasz pułk, powiedzmy, bo przydzielony zostałem do artylerii przeciwlotniczej, właśnie w tej Ługowałem, tam gdzie ta Powstawała 10. dywizja. Więc ja zostałem przydzielony do artylerii przeciwlotniczej. Później zauważyłem przeważnie takich młodych ludzi, nie wiadomo, co z nimi było robić, to dawali właśnie albo do artylerii i ludzi później może starszych, wielu profesorów, do nauczycieli właśnie. Bardzo ciekawy był ten oddział. A przyjeżdżając do Palestyny, byłem w obozie, który nazywa się Bejdzirdzia. A to jest na północ trochę od Gazy. I w tym czasie akurat przyjechała właśnie samodzielna brygada strzelców karpackich z Libii, spod Tobruku i powstała trzecia dywizja. Dosłownie 3 maja 1942 roku oficjalnie powstała trzecia dywizja strzelców karpackich.